Hej, z moich obserwacji i nie tylko moich <laughs> obserwacji, bardzo wiele ludzi jest samotnych. Samotnych z różnych powodów. Ale zauważyłem, że gdy pokazują, a to jest, <laughs> pokazują swój profil, pokazują gdzieś tam swój profil na Instagramie, czy na TikToku, czy gdzieś tam na YouTubie, to ten profil wygląda, no, bym powiedział, wręcz dramatycznie odstraszająco. I oni piszą, że nie mają nikogo. Siedzi taki Mietek gdzieś w stodole i on mówi, że on jest samotny, że on by poznał jakąś panią, <laughs> zarośnięty, brudny i jeszcze siedzi w stodole i on mówi, że on by poznał fajną, super wartościową kobietę. Ale czemu ten sam Mietek nie ubierze jakiegoś kulturalnego stroju, nie siądzie w jakimś fajnym, ciekawym miejscu, nie zrobi sobie interesujących zdjęć dla innych ludzi, nie zadba po prostu o swoją zewnętrzność i to, co tego Mietka otacza. I zauważyłem, że często to są bardzo <laughs> inteligentni, wręcz ciekawi ludzie, ale ich zewnętrzny profil wygląda po prostu bardzo, bardzo odstraszająco. Tak bym powiedział, jako osoba, która od czasu do czasu przez przypadek gdzieś tam zerknie i zobaczy pewne profile. I ci ludzie są zaskoczeni, że nie mają osoby, nie mają kogoś, ciągle są samotni. Jeżeli twój profil jest odstraszający, dosłownie tak bym powiedział, no bo <laughs> pokazujesz tylko miejsce, że jedyne, które pokazujesz, to jest stodoła, wyglądasz na bardzo zaniedbanego gościa albo kobieta, to również się dotyczy kobiet, bo tak samo te profile bardzo często tak wyglądają, to nie zdziw się, dzisiaj masz dużą konkurencję w kolorowych okładkach, w kolorowych <laughs> obrazkach ludzi, którzy o te profile trochę lepiej zadbali, a tak naprawdę są wielokrotnie mniej interesujący od ciebie, mniej ciekawi od ciebie, ale potrafią zadbać o podstawę podstaw. Dlatego od dzisiejszego dnia zadbaj o to, jeżeli jesteś samotnym człowiekiem i zadbaj po prostu o podstawę. Zrób sobie zdjęcia w jakimś fajnym miejscu, ciekawym miejscu, ubierz swój <laughs> najlepszy strój, a jeżeli nie masz takiego stroju, pożycz od kolegi, żebyś wyglądał ładnie, schludnie, przyzwoicie i to być może będzie